Cześć siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Pitersonek, witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku na serwerku Paliona. Właśnie tak, moi drodzy. Dzisiaj... O, tu jest Malcho, ale chyba i tak mnie nie słyszy, więc sobie <laughs> odejdziemy po prostu. Moi drodzy, dzisiaj, dlatego odchodzę, ponieważ dzisiaj robimy pranka na właśnie na Malchu. Na Malchu. Tak, na Malchu? No chyba dobrze. Moi drodzy, dzisiaj robimy takiego pranka, że kurde, zaraz mnie wszyscy zabiją tutaj. Nienawidzę po prostu nocy w tym Minecrafcie. Naprawdę. Dobra, Malcho sobie stoi tam przy naszym domku, tam daleko, więc nie ma jak nas słyszeć nawet. Moi drodzy, dzisiaj robimy pranka, że się wyprowadzam po prostu z naszej willi, która jest prawie zrobiona. Nie wiem właśnie, jak to wymyślić. Może, że po prostu, że nie podoba mi się za bardzo to miejsce i w ogóle i tak dalej. Nie wiem. Może po prostu nawet się pokłócimy tak dla beczki. Znaczy, on nie będzie wiedział, że to dla beczki, właśnie dlatego będzie śmiesznie. No i co? No i podbijam zaraz do niego, moi drodzy. No i tak. No i mu mówię, w ogóle zobaczymy, czy on śpi, czy co on robi. Czekajcie, bo już do niego podchodzę. Dobra, dobra. O nie, on się ruszył, on coś tam robi w piecyku. Coś sobie chyba piecze. Dobra. Siemano, Malcho.
Siema Peter, siema, co tam? Czemu cię tyle nie było?
Siemanko, stary. No bo jakoś tak, nie wiem, wiesz, musiałem troszeczkę ochłonąć i w ogóle myślałem nad tym, czy...
Co?
No kurczę, nie wiem, jak ci to powiedzieć, no myślałem po prostu nad tym, czy się nie wyprowadzić od ciebie.
Ale czemu wyprowadzić?
No bo... No wiesz, jakoś to miejsce tak mi nie pasuje, w ogóle chciałbym chyba sam zacząć tą serię tutaj, tą przygodę naszą.
Ale czemu, stary, nagle? Mamy dobry dom. Znaczy jeszcze nie mamy domu, <laughs> ale będzie dom.
No właśnie, wiesz, to mi tak... To jest chyba zbyt ekskluzywne jak dla mnie, wiesz?
Jak zbyt ekskluzywne, co to znaczy?
No wiesz, ja nie czuję tego po prostu. Ja wolę takie jakieś klimaty bardziej domowe, bo ja poprawiam to.
Nie, stary, ty coś niszczysz.
A w sumie po co ja to poprawiam?
Nie, stary.
Ja tu już nie będę mieszkał. No.
Hej!
<laughs> Więc ja się wyprowadzam po prostu, Malcho. No, coś się kończy, coś zaczyna, wiesz, po prostu.
Nie możesz się... Nie możesz się wyprowadzić, stary.
Czemu nie mogę?
Będę musiał cię zabić mieczem, jeśli się wyprowadzisz.
Nie, stary, ja nie mam miecza nawet.
Tak, stary, znasz wszystkie sekrety tego miejsca.
Nie, właśnie.
Ja nie mogę ci zaufać.
Ale stary, no co tak naprawdę znam? No nic takiego.
No nie.
Myślę, że na luzie mogę się stąd po prostu wyprowadzić.
Nie możesz, nie pozwolę ci, stary, nie pozwolę ci, wiesz o tym?
Czemu?
No bo...
Albo dobra, nie, pozwolisz mi, pozwolisz. Ja po prostu idę stąd, już się wyprowadzam.
Nie, stary, no i nie żyjesz właśnie.
Już się wyprowadziłem.
Chciałem dać ci diamentową zbroję, a ty... Siema. <laughs>
Miałem tą zbroję?
Tak, stary. Patrz.
Nie, nie, wyprowadzam się.
Stary! Za te diaksy byś kupił 50 takich domów.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
Nie, stary, poczekaj, ja mam pomysł, To co innego, co innego. Twój pomnik zbudujemy jako pierwszy.
Ale co ty za mną biegniesz? Ja się już wyprowadziłem.
<laughs> Nie, stary. Twój pomnik wybudujemy jako pierwszy.
Ale co mi z tego pomnika? Mówię ci, że to jest zbyt ekskluzywne. Jakieś pomniki.
Zbyt ekskluzywne. Wolisz mieszkać w jakiejś...
I to jest jeszcze na jakiejś wodzie w ogóle, to lata tam. Nie, stary.
To był twój pomysł.
Nie, stary, to jest...
A to był twój
To nie był mój pomysł nawet. To nie był nawet mój pomysł.
pomysł. Stary, masz wrócić.
Czemu mam wrócić? Przecież i tak, stary, co ci to...
Bo tak.
Będziesz miał większą chatę dla siebie po prostu.
No ale stary.
Patrz, ja sobie zbuduję coś takiego jak Kloc ma, jak Palion.
<laughs> Nie no, jak kloc.
O.
Stary, szanujmy się.
<laughs> O.
<laughs>
Tu jest Kloca dom, no i to jest dom. <laughs>
Stary, no zobacz nasz dom z tej perspektywy, chodź, pokażę ci. Patrz, patrz, patrz na ten...
Ale po co mi widzieć nasz dom, stary?
Wygląda? Widzisz, jak to wygląda pięknie?
No wygląda jak właśnie jakaś willa, jakaś...
No właśnie, od początku mówiliśmy, że to będzie willa.
No.
Przypomnij sobie mój...
Patrz, ale stary, to w ogóle lata na tej wodzie, to powinno być bardziej w wodzie.
No tak, no ale my jesteśmy ekskluzywni, dlatego lata na wodzie.
Aha, dlatego lata, lewituję sobie.
No.
Nie, stary, ja się... Patrz, ja nawet buduję już swój dom. Ja już tutaj, patrz, tutaj buduję swój dom.
Ale z czego ty budujesz swój dom?
Patrz, to jest mój dom nowy.
No dobra, to ja też ci pomogę. Nie no, ale stary, nie możesz, to może być, nie wiem, piwnica.
<laughs> Ja myślę, że jest spoko dom.
No i myślę, że jest git.
Jest lepszy od tej willi twojej.
Jak to ty, stary, ale to jest nasza willa.
O! O! No po co ta wełna? Nie no stary, więcej miejsca trzeba zrobić. O. Tak. Tak, no i...
Nie no, stary, stary, nie wygłupiaj się, musisz wrócić. Chodź.
Patrz, jaki dom mam, stary.
Patrz co mam, patrz co mam.
Widziałeś kiedyś taki dom dobry?
Patrz, zrobiłem obiad. Patrz, stary!
Dobra, możesz mi dać, ale ja i tak się wyprowadziłem. <laughs>
Nie, stary, musisz wrócić. Dobra, chodź.
Ale co ja ci zmieniam, stary?
No nic, stary mi.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Nie, stary.
<laughs> Ja nawet prawie, że tam nie budowałem nic. Dobra, możesz mnie nie bić.
Nie, stary, musisz tam.
Dobra, teraz się... <laughs> jak mnie popycha. Teraz, stary, nie. Teraz ja sobie wyprowadzam się do Szczypsona, może mnie przyjmie.
Jak do Szczypsona? A dlaczego do Szczypsona?
Bo stary, ja ci mówię, to jest zbyt ekskluzywne.
No i co? No to zrobimy mniej.
A poza tym wkurzasz mnie ostatnio strasznie. Naprawdę.
Jak cię wkurzam?
No nie wiem, jakoś po prostu nie mogę już wytrzymać.
Ale <laughs> ciebie nie było na serwerze, stary, długo.
Halo, Szczypson! Otwieraj! O.
Halo, dzień dobry.
A to jest otwarte, dobra.
Szybson, mogę się tu... O, patrz, jak to jest fajnie, widzisz?
No i co, stary, będzie lepiej, jak będzie dokończone.
Patrz. No i patrz, jak kozacko tutaj. Patrz to, stary, patrz to.
Stary.
Ej, oni mieli gdzieś windę, a już chyba nie mają jej.
Stary, u nas będzie lepiej.
Ty, gdzie jest ta winda? <laughs>
W dupie, stary. Będzie lepiej.
Jak ty mówisz? Patrz to! Patrz, jaka winda, stary. Kozak to jest.
Gdzie tu jest winda? O lol.
Kozak.
Jak do niej wejść?
No nie wchodzisz po prostu tutaj. O. Widzisz? To jest winda. Ty takiej nie masz w willi.
Ale fajna.
<laughs>
Czekaj, dawaj jeszcze raz jedziemy.
Nie, nie, czemu ja z tobą to? Ja cię nie lubię już przecież. Ej. Aha. Ej, zepsułeś mu to. Ej, jak ja przeżyłem?
Stało.
Ej, tam była woda, jak ja to przeżyłem?
Nie wiem.
<laughs> Ej, chciałeś mnie zabić? Dobra, ja się wyprowadzam, tym bardziej.
Nie, nie chciałem. To był prank. Ej, w ogóle dawaj jeszcze raz.
<laughs> Nie.
No chodź.
Nie, ja się wyprowadzam od ciebie, stary. Ja od tych twoich pomysłów to już naprawdę nie wytrzymuję. No kurde, jakieś pochodnie jeszcze stawiam niechcący.
Stary, chodź, pójdziemy, dobra?
Gdzie pójdziemy?
Wracamy do domu.
No i patrz, co ty robisz. Ja dzwonię do Szybsona, on nawet nie odbiera. Pewnie mu powiedziałeś, żeby nie otwierał.
W dupie. Chodź, wracamy do domu, dobra?
Nie ma opcji, ja się wyprowadziłem już.
Nie, nie wyprowadziłeś, stary.
Ja się wyprowadzę. A co dasz mi za to, żebym się do ciebie wprowadził znowu?
No, <laughs> nic.
No to fajnie. <laughs>
<laughs> Dam ci dach nad głową.
No to sam sobie zrobiłem już tam przecież. O, tu jest mój dach nad głową.
Ale przecież to jakieś kijowe.
Tu jest mój dach nad głową. Czekaj, w ogóle zniszczę to, bo to... <laughs> Zrobię sobie nowy. Pyk, pyk. W ogóle mam 7. level, bo ciągle ginę na tym głupim serwerze. Nie wiem, stary, to jest dla mnie szok. No i co ty robisz?
No idziemy, dałem ci kilof.
<laughs> To nie, to jest mój kilo.
Ale ja ci go dam.
<laughs> Nie ma opcji takiej. Dobra, idę do swojego domu. W ogóle ty się wyprowadź może.
Co?
<laughs>
Przecież mówiłeś, że nie chcesz mieszkać w ekskluzywnej willi.
Nie, po prostu chyba nie chcę z tobą mieszkać, wiesz?
No, dzięki.
O.
Ale czemu, Peter?
No bo... No mówiłem ci już, no.
Dobra, wiesz co, Peter? Nie, to ja cię wyrzucam.
<laughs> Nie no, stary, prank, to jest prank, stary.
A, jak to prank?
No prank na YouTubka.
A, myślałem, że serio chcesz się...
Zostałeś sprankowany, stary, no. Tak łatwo ci sprankować, że to szok.
Ale serio myślałem, że chcesz...
Nie no, co, to jest takiej willi? Gościu.
No właśnie, stary. Może nie dokończona, ale...
Gościu. I zaraz mnie wyrzuci, naprawdę. <laughs> Moi drodzy.
Bez kitu już miałem cię wyrzucać, bo mnie wkurzyłeś.
<laughs>
Taka willa, ty wybrzydzasz, budujesz jakąś kupę, stary.
No, dobra, moi drodzy, wpadajcie na Malcho kanał i na mój, bo będą chyba streamki niedługo z tego serwerka.
Tak. YouTube.
No i do Malcho wleciał dzisiaj odcineczek też, więc zapraszam, trzymajcie się, do zobaczenia i do następnych filmów, cześć!
Siema.